Coś ci chyba pieprzy.
Ej, popatrz na mój shield.
Wow. <laughs> Wow. Dzień dobry widzowie, dzisiaj robimy walkę na 5 slotów. Oczywiście, tylko tym razem mamy mniej żyć, gdyż coś się pieprzy i bez przerwy mamy efekt health boosta. Choćbym sobie zmienił na szóstkę, to mam trójkę, więc będziemy mieli mniej serc. No to ustawiamy się po stronie beacona. Dobra, 3, 4. Fajnie, fajnie się zaczęło. Ale łuczek! No dobra.
Ale kobłębów nie wolno strzelić blok.
Jak to nie można? A! I tak wygrasz. S, S. Ja sobie jeszcze tą lawę zbiorę. S. O kurde, bo ja zaraz umrę.
Ale?
Może zregenerować się tylko po wygranej walce, mam 5 żyć. No on już 4, bo sobie przegrał. Gdzie ty jesteś? Oj, tam jesteś, zrób klacza, zrób klacza, a nie to mnie szczel. A, perełka. Oj! Oj, nie, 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 ja umrę. Umieram. Półtora serca. Oj. Dobra. Jest! Nie można zjeść po wygranej walce, przypominam, więc sobie zaraz zjem. Oj, oj, oj. No nie, ty masz perełki. Oj. No i niestety jest 4-3.
Luna está llena, mi cama vacía, lo que yo te haría.
4-2. Ale zrobiłeś mi coś, bo w poprzednich dwóch walkach nawet nic mi nie robiłem. Wow. Wow. Oj. Co mnie bije? Gówniak. Gówniak mnie bije. Gówniak mnie bije.
Tak się bawimy. 2-3. Nieźle. Fajnie, że nie masz szału z weaknessem i zginąłeś. Teraz jest 3-1. To jest troszeczkę bardziej wyrównany pojedynek niż inne. <laughs> Nie, nie szarżuj na mnie. Nie szarżuj. <laughs> Dobra, trochę moment lekkiej ciszy. S. Tylko on dalej może wygrać, bo on dalej ma mace. Jest! Wygrałem! Ale tak sobie rozegrałem jeszcze jedną rundę. O! Pół serca. <laughs>
No to jeszcze dwa.
Gramy do... Zabijecie. To by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanko.